Zastanawiasz się, jak dodać realnej wartości do swoich zabiegów, żeby klienci wracali, polecali Cię dalej i nie pytali o zniżki? Ten filmik to dokładna instrukcja masażu, który działa i który naprawdę sprzedaje. Pokażę Ci 5 precyzyjnych ruchów odmładzającego masażu twarzy, które muszą być wykonane w określonej kolejności, bez pomijania żadnego etapu. Tylko wtedy zabieg przynosi maksymalny efekt, a Ty widzisz różnicę w skórze klienta, no i oczywiście w swoim zarobku. Zobaczysz moje dłonie krok po kroku wykonujące każdy ruch, bez rozpraszania, pełne skupienie na technice. A ja na bieżąco omówię każdy etap, żebyś dokładnie wiedział, co robisz i dlaczego to działa. Ten masaż to konkretny zabieg, na którym bez żadnych inwestycji z góry zarabiasz i masz wysoki zysk. Jak również element, który dodajesz do innych zabiegów zwiększający ich wartość, co dokładnie objaśniam w poprzednim filmie. Więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, to koniecznie obejrzyj, bo dodatkowo tłumaczę w nim, jak ten masaż wpływa na skórę i na głębsze warstwy tkanek. A z tego filmiku dowiesz się trzech najważniejszych rzeczy. Jakie ruchy wykonać i w jakiej kolejności, które części twarzy masować i dlaczego to ma znaczenie, jak dzięki tej technice zwiększyć wartość zabiegu, zbudować lojalność klientów i spotęgować swoje dochody, a dla pełnego zrozumienia ostatniego punktu koniecznie obejrzyj poprzedni filmik. A teraz gotowy na masaż? No to zaczynamy! Rozpoczynamy nasz masaż twarzy pierwszym ruchem masażu, głaskaniem, tak, dosłownie głaszczemy skórę. Rozpoczynamy od dekoltu, dekolt masujemy od jednej strony do drugiej, od lewej do prawej. Ważne jest, aby jak najmniej odrywać ręce od skóry, starać się, aby jeżeli jedna ręka już jest w górze, to kolejna już dotykała skóry. Następnie przechodzimy na szyję. Szyję masujemy od dekoltu ku górze, jedynie po bokach szyi przechodzimy i szyją przechodzimy na linię żuchwy. Masujemy linię żuchwy i teraz linię żuchwy możemy masować od jednej strony do drugiej, czyli od prawej do lewej lub też od środka twarzy ku jej bokom. I masujemy w ten sposób, że docieramy do boków twarzy i schodzimy pod linię żuchwy ponownie do środka twarzy. Z żuchwy przechodzimy na mięsień bródkowy, na brodę, masujemy go pod górę również raz jednym palcem, następnie drugim na zmianę. Przechodzimy teraz do mięśnia okrężnego ust, czyli masujemy wokół ust, od środka poniżej dolnej wargi do środka powyżej górnej wargi. I ruch ten staramy się, zresztą każdy ruch staramy się wykonać co najmniej 5 razy.
Następnie przechodzimy na policzki. I teraz masujemy najpierw mięsień jarzmowy większy. I to jest ten odcinek od kącika ust do dolnego płatka ucha, po czym ruch również powtarzamy około 5 razy. Za każdym razem schodzimy bokami twarzy, pod żuchwą, staramy się nie odrywać rąk. To jest bardzo ważne, aby ten masaż był płynny, żeby nasze ręce miały cały czas styczność ze skórą. Z mięśnia jarzmowego większego przechodzimy na mięsień jarzmowy mniejszy. To jest odcinek również od kącika ust, ale biegnie wyżej, biegnie ku górnej części płatka ucha, ku kości jarzmowej i również za każdym razem, po każdym wykonanym ruchu, bokami twarzy schodzimy pod linią żuchwy i wracamy do kącika ust i powtarzamy ten ruch. Dzięki ruchom masażu doskonale wygładzimy lwią zmarszczkę, jeśli już oczywiście istnieje. Także masujemy pomiędzy brwiami ku górze i na boki. Następnie czoło. Na czole możemy również wykonywać masaż całą dłonią. Wykonujemy to wolno, nie spieszymy się, ręka za ręką i ze środka czoła przechodzimy ku skroniom. Jeszcze przy oczach wykonujemy taką, ja to nazywam krateczkę, gdzie dwoma palcami u jednej ręki od zewnętrznego kącika oka biegniemy ku górze, natomiast drugą ręką tak odśrodkowo w bok, ale też skośnie ku górze. To jest taki zabieg, który również wygładza kurze łapki, zmarszczki kurze łapki. Bardzo, bardzo jest pomocny, tutaj wygładza skórę, niweluje te zmarszczki, ponieważ też napina mięsień okrężny oka. Bokami twarzy schodzimy w dół, przegłaskujemy jeszcze dekolt, jeszcze raz rozgrzewamy tam skórę na dekolcie i przechodzimy do kolejnego ruchu. Masujemy dalej, kolejnym ruchem jest nim rozcieranie i tak jak powiedziałam na początku tego filmiku, bardzo ważne jest, aby ruchy wykonywać w odpowiedniej kolejności, następujące po sobie, a więc pierwszym jest głaskanie, kolejnym jest rozcieranie. Jest to bardzo ważne, ponieważ w ten sposób przygotowujemy skórę i tkanki położone głębiej do silniejszych bodźców, ponieważ kolejne ruchy będą nieco bardziej intensywne. Przygotowujemy te tkanki stopniowo. Również bardzo ważne jest to, że każdy kolejny ruch zaczynamy od dekoltu i kierujemy się ku górze, czyli następne elementy szyja i kolejne elementy twarzy ku górze, ku czołu, ponieważ celem tego masażu jest odmłodzenie, to jest masaż odmładzający, dlatego my unosimy, liftingujemy tkanki twarzy i skórę, unosimy je ku górze, nie ściągamy w dół, tylko liftingujemy. Cały czas dążymy do tego, aby je ujędrniać i unosić ku górze. I tak jak w poprzednim ruchu, tak samo i w rozcieraniu masujemy te same elementy twarzy w tej samej kolejności, czyli rozpoczynamy od linii żuchwy, od środka twarzy ku bokom i kierujemy się ku następnym elementom coraz wyżej, a więc kolejna będzie bródka. Dodam jeszcze jedną ważną rzecz, że ruch rozcierania nieco różni się od ruchu głaskania. Rozcieranie bowiem jest nieco intensywniejsze, używamy już tutaj nieco więcej siły i wykonujemy ruchy okrężne palcami raz przy razie, aczkolwiek masujemy te same elementy twarzy po kolei. Kierujemy się ku górze. Po wymasowaniu bródki masujemy mięsień okrężny ust, a więc wokół ust. Okrężnymi ruchami rozcieramy, następnie masujemy policzki, a więc mięsień jarzmowy większy, kolejno mięsień jarzmowy mniejszy, czyli ten wyżej. Masujemy teraz okolice oczu, czyli mięsień okrężny oka wokół oczu i tutaj taki ode mnie tip, protip przetestowany przez lata, który naprawdę działa. Te ósemki, które wykonujemy przy zewnętrznym kącie oka ku górze, w dużym stopniu napinają i wygładzają skórę, przyczyniając się do zmniejszenia kurzych łapek. I przechodzimy do kolejnego ruchu, trzeciego, jakim jest ugniatanie. Ruch ten polega na delikatnym uciśnięciu palcami, zwolnieniu uciśnięcia, przesunięciu, kolejnym uciśnięciu, zwolnieniu, przesunięciu. I nie odrywamy tutaj rąk od skóry. Uciskamy, zwalniamy, przesuwamy, uciskamy. I uwaga, nie mylimy tego ruchu z rozcieraniem. Ten ruch musi różnić się od rozcierania. Rozcieranie to okrężne ruchy palcami raz przy razie, natomiast ugniatanie różni się od tego, to jest wyraźne, delikatne uciśnięcie, zwolnienie, przesunięcie i kolejne uciśnięcie. I mamy jeszcze ugniatanie w ten sposób, że możemy pomiędzy dwoma palcami, co zobaczymy za chwilkę, po prostu ucisnąć fałd skórny. Ucisnąć pomiędzy palcami, zwolnić, przesunąć, ucisnąć, zwolnić. Na tym właśnie polega ruch ugniatania.
I teraz uwaga, niezwykle ważna rzecz na temat masowania wokół oczu. Zawsze masujemy dolną powiekę od zewnętrznego kącika do wewnętrznego, natomiast górną od wewnętrznego do zewnętrznego. W tym kierunku, nigdy odwrotnie. Ten kierunek właśnie u dołu od zewnątrz do wewnątrz zapobiega powstawaniu nowych zmarszczek i pogłębianiu się istniejących. I jeszcze jedna bardzo istotna kwestia dotycząca masowania okolic oczu. Kiedy masujemy powiekę dolną, możemy zrobić to nieco intensywniej, czy jest to ruch głaskania, rozcierania, czy ugniatania. Natomiast uwaga, przy powiece górnej jest to dosłownie tylko takie muśnięcie. Robimy to bardzo, bardzo delikatnie. Masując mięsień okrężny oka, możemy to również zrobić nad brwią czy na brwi. Natomiast przekonałam się wielokrotnie, że taki powrót, takie masowanie powieki górnej jest bardzo przyjemne dla klienta, bardzo relaksacyjne. Wielokrotnie zdarzało mi się, że osoba ta po prostu zasnęła. Masowanie okolic oczu jest nie tylko relaksacyjne, ale wspomaga również niwelowanie efektów procesu starzenia. Tak jak powiedziałam wcześniej, wspomaga niwelowanie zmarszczek kurzych łapek, a więc tych odchodzących od zewnętrznych kącików oczu, a także i tych na powiece dolnej, ale nie tylko. W procesie starzenia i pod wpływem również innych czynników dochodzi do zastoju limfy pod oczami, co skutkuje widocznymi popularnymi workami, obrzękami, opuchnięciami pod oczami. Jest to bardzo niepożądany efekt wśród klientów i masaż również działa wspomagająco na ich zniwelowanie, ponieważ poprzez czy głaskanie tej dolnej powieki, oczywiście w kierunku od zewnętrznego kącika oka do wewnętrznego, czy poprzez rozcieranie, czy poprzez ugniatanie delikatne, my po prostu wspomagamy przepływ limfy, udrażniamy ten przepływ, co wspomaga niwelowanie wspomnianych wyżej obrzęków. Dodatkowo jeszcze możemy wykonać ruch ugniatania w miejscu występowania więzadeł skórnych policzkowo-szczękowych, co przyczynia się do zmniejszenia widoczności fałdu nosowo-wargowego czy bruzdy nosowo-wargowej. I przechodzimy do kolejnego, piątego ruchu naszego masażu odmładzającego, jakim jest oklepywanie. Oklepywanie to jest bardzo delikatny ruch, to ma być przyjemny dla klienta ruch, wykonywany opuszkami palców lub tak zwanym pianinkiem, czyli tak jakbyśmy grali na pianinie. Oczywiście rozpoczynamy od dekoltu, bokami szyi kierujemy się ku twarzy i od dołu twarzy aż do czoła. Ruch oczywiście jak każdy powtarzamy kilkakrotnie, co najmniej 5 razy. Zanim przejdziemy do ostatniego, szóstego ruchu, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał.
że dzięki niemu nauczycie się prawidłowo wykonywać odmładzający masaż twarzy, który przyniesie Wam regularnych, zadowolonych klientów i tym samym wysokie dochody. Dokładnie wszystkie kwestie zarabiania na tym zabiegu omawiam w poprzednim filmiku, także koniecznie go obejrzyj oraz opisuję w moim darmowym e-booku, do którego link znajdziesz w opisie tego filmiku. I ostatni ruch naszego masażu odmładzającego to jest wibracja. Jest to ruch taki wibracyjny dłoni, który wychodzi z naszych łokci i działa bardzo dobrze na skórę i na tkanki położone głębiej. W tym filmiku to już wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie i jeśli chcesz zacząć naprawdę dobrze zarabiać w kosmetologii, to koniecznie obejrzyj te filmy.